Siemano widzowie, ja jestem Arbuz, ze mną jest Matrix,
Witam.
pan Jenix, ale on akurat nie ma mikrofonu, więc się z wami nie przywita, i Mario.
Dzień dobry.
No. Dzisiaj mamy challenge, że robimy stację benzynową. Jeżeli nie wiecie, o co w tym chodzi, to wam w skrócie wytłumaczę. Lecimy na stację paliw i tam obudowujemy ją. I jakieś chłopy do nas podjeżdżają i my im to tankujemy, i my im tankujemy auta. No, tak to wygląda.
No. <laughs> No mieliśmy ostatnio, jak jeszcze Bartas nie znał. Mieliśmy jeden taki odcinek, ale to jeszcze bez nich. Był w parach. Jak chcecie, to możecie wejść na kanał Arbuza i go pooglądać też. Tą pierwszą część. I drugą. W pierwszej to się w ogóle nie udało.
Dobra, ja wam
No to
Ale może
zaznaczę
lecimy tutaj?
w się uda?
Co?
To lecimy tutaj.
No tam się leci przeważnie, bo tam jest największa stacja.
To jak ma broń?
Dobra.
No.
To ja usunę znacznik, ale to nie usuwaj jeszcze, żeby wiedzieli, gdzie lecimy.
Ale że Janik wziął takiego samego skina? Mam mało procent, muszę... Kurde, wyskakuję już, czekajcie chwilkę. To chyba macie dużo czasu. A nie Jeniksie.
To ja mogę iść do matce i ten, przebudujemy ją na jakiś inny.
No. No. Ten domek trzeba zniszczyć i ten, a to zostawimy.
Ej, to ty, że... Ej, to ty, Matrix, pójść poleć na inną farmę.
Jeżeli ten pick-up ma kółka, to musimy go jakoś odsunąć. Jeżeli ma zablokowane. Dobra, nie ma zablokowanych, to ja wsiadam i odjeżdżam nim.
Ja muszę na początku rozwalić ten domek piękny.
To... Ja mam łuk.
Ja niebieski. Teraz rozwalę całą chatę.
A, to... Wypiję 50. A kanistry i opony dajcie tam na środek, na to. Koło tego na środek.
Ej, to mi da rybka jest jeszcze w grze?
Nie.
Aha.
Dobra.
No, mam opony.
Czy ktoś już ma karnister?
Ja dałem już tam dwa i jedne opony.
Ale wy wiecie, że...
Najdów, ej, zabierzcie najdy do ekwipunku, ale ja biorę najdy, ale nie rzucam nimi.
Ej, tu jeszcze ktoś ma 3.
Weź je zabierz, bo gdzieś...
Poczekajcie, no.
Ej, dobra, mam karnister. Ej, a jakby każdy poleciał na następnej rundzie na stację, jakby ja poleciał z Matrixem i byśmy tam pozbierali wszystkie opony i wszystkie karnistry?
Nie.
To by był dobry plan, byśmy mieli więcej rzeczy.
No,
Ej, w życiu człowiekowi rozwalać.
Spoko.
Bo wynieść tutaj tą stację nawet.
Jakoś trochę słabo ci słychać, Matrix.
Dobra, teraz tak chyba.
No, odrobinę.
Możesz się podgłosić? Możesz mieć głośniej?
Już. Ej, zobacz, czy wjazd działa. Chyba działa, bo to duże. O, kanister. Weźcie go tam postawcie.
Ja, że to jest skrzynia?
Weźcie, zbudujcie tam daszki, bo ja nie mam maców już.
A że mam shotguna? Weź ktoś te świetliki, tą wędkę. Znaczy ja wezmę świetliki.
Ty weź.
A już nie mam miejsca oprócz...
Ma ktoś banany, jeżeli chce.
Ej, Matrix, masz fotkę jedną. No to ja sobie wezmę tą wędkę.
No, a na razie dobrą mamy strefę.
Dobra, to ja pójdę po dropa.
Ej, tu jest rzut.
Dobra.
Ej, chodź, pomożecie mi to zniszczyć. Ten dom.
Co? Nie wiem, bo ja jestem przy dropie właśnie teraz.
Jak tam poszłeś?
Nie wiem, żeby wziąć pompę?
A nie, ściany zabuduj, ściany.
Taką? Mam fioletową tego, fioletowego taktikala w sumie.
Okej. Zrobiłem takie coś, że tu będzie wjazd. I tu. Tu. Tu będzie połączone. I dawaj, zbudujmy tylko daszki.
Nie masz matów tak wiadomo.
Dużo w miarę.
A mogę sobie... Czekaj, bo aż auto muszę wypalić.
Ej, Matrix? Masz macy, żeby obudować dach?
Ja mam ponad 363 kamienia i 153 drewna i... Dobra.
To obudowuj dach.
Nie, ja nie umiem. Masz. No masz tu macy. Dobra.
A teraz czekamy na jakichś chłopów. Serduszka. Czekaj, to ja zrobię po drugiej stronie. O, tutaj zrobię. Tutaj nie widzę.
Ej, chłopaki, mam wybuchowy łuk.
To leję paliwo. O, tu nie używaj go na razie.
Wiem, ja mam shotguna jeszcze. Wiesz? Fioletowego tactical mam jeszcze. Jakby atakowali nas. Oni...
No nie, lipa. Lipka, chłopaki, na nic. Lipka, chłopaki, na nic to było.
A może ktoś coś przyjedzie?
Nie no, jedzie chłop. Nie no, ale chłop potrąca ludzi. Dobra, spadamy, chłopaki, po prostu.
Wycisz Marek muzykę w oczy.
Czekajcie tylko.
A jak ładnie to wygląda.
Jenix!
Tylko niech tu przyjadą, bo muszą jakieś chłopy przyjechać tu.
Jenix. Jenix! No zostaw to!
Co robisz?
Buduję! Daj coś zbudować. Nie można? No Bartas! Zostaw to. Daj sobie powiedzieć. Dobra, nic nie trzeba, jest tak. Spadłem do strefy.
No zostaję, tu będę. Jeszcze póki strefa mnie nie zje.
No. I dawaj jedzie.
A i chłopy tam akurat jadą. Patrz tam.
No jaja!
Ej.
Gdzie jadą?
Cześć, strzelę tu, żeby widzieli. Patrz, jadą.
Gdzie?
Patrz, biorą auto. Jadą, chodźcie.
Gdzie oni?
Tam.
Okej.
Nie strzelaj do nich.
Nie no, chłopaki.
Nie dobra. Zatankujmy im, bo oni myśleli, że my chcemy do nich strzelać.
Proszę, proszę. Ej, podpalili nam!
No kto to podpalił?
Dobra, chłopaki. Tanku, szybciej! Jezus, no kto to rozwala? Dawaj. No. Nie no, szybko, szybko. Uj.
Heada dostał.
A jak to ja
Ło, co oni mieli za bronię?
Nie wiem.
Oj, RPG miał.
A przyjechali razem?
Co?
Nie wszyscy razem.
Kurde.
Co tam robicie?
Nie no, Bartek, my mamy kozackie bronie, mam RPG nawet.
No, a i tu chłopaki próbują wina zrobić.
No, to była zwykła gierka.
Co?
Weź sobie tu lód.
Mario, cicho bądź, bo ten mówił coś. Matrix.
Siadajcie szybko.
Dobra, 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 dobra. Ja tylko łuk szybko sobie wezmę. Tak. Podniosę go i jedziemy.
Okej.
Szybko. Jedź, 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 jedź.
Jeden X, Denik, Denik.
Jedź, jedź, 200 na godzinę nawet. Tam jest.
Nie, nie da rady, ja umrę.
Przerzucimy się. Jedź, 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 jedź. Jedź. Weź go na plecy i jedź. Siadajcie. No, ja was będę odbijał. Aż do strefy.
I Bartek, chcesz RPG?
Rzuć go! Rzuć go! Rzuć go! Ej, daj mi ktoś coś do leczenia.
Idźmy do samochodu.
Dawajcie, wsiadajcie. Wsiadać. Dziennik!
Patrz, patrz co ja mam patrz, ja mam takie złote i takiego fioletowego skara, wiesz?
Dziennik! Szybko, ja mam mało.
Bo ty jaki masz lód? Pochwal się.
Fioletowy lub
Nie. Dziennik, szybko. Nie wysiadaj z tego auta.
No to musi być udana gierka, my.
Bo paliwo się kończy.
A to nikt nie brał tanków.
No nie. Skończyło się paliwo.
A, że. Dobra, jedziemy na chłopaki na piechotę.
Dzięki, dzięki.
Jeszcze ja ten samochód. Ten samochód mnie dachował.
Nie wiem.
No tam odpowiem.
Aj, liną. Góry. Zabudujcie się.
Co jest? Są już laser.
A ja się palę jeszcze, fajnie.
No też.
No. Nie no.
Ła.
Cholera, idę do nich.
Ej, ja zginę.
No nie no.
Nie no, z wysokości wpadłem. Chodź mi Mario ulecz. Znaczy Jenny. Daj szybko. Nice. A ja tam nie widzę.
Tak.
Spoko.
No dobra. Nie no, chłopaki, o moich chłopów.
Dzięki.
Ej, tu macie legendarnego tego.
A oni mieli... Ja chcę skara. Macie coś do leczenia?
Nic.
My możemy to przegrać z jednego powodu.
Czemu?
Bo mamy mało leczenia. Wszyscy mało mamy HP.
Nie, ja mam już dużo leczenia. Jak chodźcie do mnie, bo mam 4 kąski.
Spoko. Dawaj, rzucaj Mario.
Ty.
Mario, ja mam 25 HP. O, chłop. Nice. Zostaw coś trochę, ja prawie nic nie mam.
No. Ja sobie wziąłem, mam same złote bronie.
Ej, zaznacz temu, ale tu macie tego. O, ja biorę flargana.
Ej, ja po tej rundzie będę miał to dwóch.
Spoko.
I
Gdzie są?
Dobra.
Da, macie zaznaczonych ich.
tu jest jeden. Pod nami.
No wiem. Jeden jest w tym domu. Uważaj, bo masz chłopa.
Ej.
Nice, nice. Masz coś do leczenia?
Dobra, ja mam deda.
Dobra, my dostaliśmy zadanie jeden team.
Czemu nikt nie... No. Czemu wszyscy nie mają... O, dobra, dzięki, dzięki.
No jest na jeden team.
Ja też pomocy.
To dostałem.
No pomocy, ja mam loła, różowo.
A my też.
Widzisz, że ja mam HP?
Masz bandaża.
Co?
Tam są, widzę.
Super bandaż. Dawaj. Chyba.
No Jezu, ktoś mnie zablokował i przez kogoś prawie wysadziłem. To był taki mądry.
Ja.
Spoko.
Ile wy macie matów, bo ja mam dwa.
Jeden jest ode mnie 68.
Nice. No może nie idź za mną.
Drugi też. Obydwoje ode mnie dostali ten, 68.
A ja maców nie mam.
Muszę zmienić na hełm.
O, ja mam...
Mario, rzuć matce.
Co?
Zostaw. Zostaw, daj, daj, bo ty masz dobry lód. Daj 50.
Nie.
To daj macy.
Dobra, jeden leży.
Bo ja chociaż im coś pomogę.
Jeszcze masz tego, Mateusza.
Ja biorę dropa. Ty masz kozak lód. Aha.
Dobra, jest wygrana.
Nice.
Dobra, robię team screena.